PostgreSQL natywnie wspiera kilka wariantów replikacji, czyli funkcjonalności pozwalającej na automatyczne przesyłanie i odtwarzanie wszystkich zmian dokonanych na serwerze źródłowym, inaczej nazywanego primary albo kiedyś master, na inny serwer, replikę, inaczej nazywana standby albo kiedyś slave. Wszystkie te sposoby replikacji w Postgresie oparte są na wpisy do plików WAL albo same pliki WAL. Mamy takie trzy główne typy replikacji. Replikację fizyczną strumieniową, replikację fizyczną log shipping i replikację logiczną. Replikacja fizyczna strumieniowa, inaczej hot standby, polega na przesyłaniu wszystkich wpisów WAL z instancji źródłowej do repliki i natychmiastowym ich odtwarzaniu. Występuje w dwóch formach: replikacji synchronicznej i asynchronicznej. W obu tych przypadkach dane na replice są odtwarzane tak szybko, jak to możliwe. Replikacja synchroniczna od replikacji asynchronicznej różni się tylko sposobem komitowania, czy też momentem, w którym transakcja jest komitowana na serwerze primary, na tym serwerze głównym. W replikacji synchronicznej transakcja na serwerze primary czeka na odtworzenie tej transakcji w całości na replice i dopiero kiedy replika jest już gotowa, transakcja została tam w całości odtworzona, wysyła informację zwrotną do serwera primary, że już wszystko zostało odtworzone i wtedy dopiero serwer primary zwraca do aplikacji informację o zakomitowaniu tej transakcji. Przez to czas potrzebny na wykonanie każdej pojedynczej transakcji wzrasta o minimalnie Network Round Trip Time, czyli ten czas potrzebny pakietowi na przebycie drogi z serwera primary na replikę i z powrotem. A w replikacji asynchronicznej transakcja komitowana jest w momencie utrwalenia wpisu WAL w pliku WAL na dysku. Dzięki czemu możemy osiągnąć wyższą liczbę transakcji na sekundę kosztem potencjalnej różnicy danych pomiędzy serwerem primary a standby, jeżeli wystąpiłby jakiś lag w replikacji. Zazwyczaj nawet w tej replikacji asynchronicznej to opóźnienie w odtwarzaniu jest rzędu tysięcznych sekundy. Można powiedzieć, że jest natychmiastowe, że można to opóźnienie nawet zignorować, bo bardzo ciężko byłoby wykonać dwa zapytania, które by zwróciły różne dane.
Wadą replikacji strumieniowej jest to, że w pewnych przypadkach operacje wykonywane na replice mogą negatywnie wpływać na wydajność instancji primary, a pozytywną stroną jest to, że dane są w większości przypadków dokładnie takie same, zarówno w tej synchronicznej, jak i asynchronicznej. Kolejną metodą replikacji jest replikacja fizyczna log shipping, czyli inaczej ciągłe odzyskiwanie, ciągłe odtwarzanie warm standby. Serwer replikowany działający jako log shipping, wszystkie dane do odtwarzania wczytuje z archiwum plików WAL. Replikacja taka zawsze jest opóźniona o minimalnie jeden plik WAL, który w danym momencie jest tym aktywnym plikiem WAL, który przyjmuje wpisy. Dlatego właśnie, że opiera się na archiwum, a w archiwum są tylko te pliki WAL, które zostały już w całości wypełnione, zamknięte i zarchiwizowane. Więc zawsze ten aktualny plik WAL będzie dostępny, czy też te dane, które zostały zmienione w tym aktualnym pliku WAL, będą dostępne tylko na serwerze głównym, a na serwerze replice, na serwerze standby zobaczymy tylko te dane, które są w archiwum. I Postgres sobie będzie na bieżąco cały czas monitorował to archiwum i za każdym razem, kiedy pojawi się tam jakiś nowy plik WAL, on go sobie od razu pobierze, odtworzy i dzięki temu będzie w miarę na bieżąco. To jak bardzo na bieżąco będzie, zależy od tego, jak często archiwizujemy pliki WAL. Jeżeli chcielibyśmy z takiej replikacji skorzystać i chcielibyśmy mieć gwarancję, że na przykład dane będą zawsze minimalnie, czy tam maksymalnie opóźnione na przykład o minutę, możemy skorzystać z parametru archive timeout, który nam spowoduje, że jeżeli nie zarchiwizujemy żadnego pliku WAL w ciągu minuty, to Postgres nam wymusi archiwizację. Dzięki temu ta replika może sobie też od razu ten plik WAL pobrać i będziemy wtedy mieli replikę, która jest powiedzmy tą minutę opóźniona zazwyczaj. Plusem tego rozwiązania jest to, że serwer primary nie ma w ogóle pojęcia o tym, że taka replika istnieje, czyli nie ma szans, żeby ta replika log shipping w jakiś sposób wpłynęła na wydajność tego serwera primary. No minusem jest to, że właśnie nie korzystamy z tych najświeższych danych, zawsze jesteśmy trochę opóźnieni. I ostatnią metodą replikacji jest replikacja logiczna. Polega na przesyłaniu plików WAL, czy też wpisów WAL z instancji primary na standby, podobnie jak w replikacji fizycznej strumieniowanej, z tym, że przed przesłaniem tego wpisu WAL, wpis WAL jest dekodowany logicznie i wyciągane są tylko zmiany w obiektach danych. Nie replikujemy żadnych zmian obiektów, żadnych operacji DDL. Replikujemy tylko operacje DML, czyli inserty, update'y, delete'y, truncate'y. A wszystkie operacje DDL, takie jak create table, alter table, czyli wszystko, co tworzy obiekty albo w jakiś sposób manipuluje obiektami, jest pomijane, a replikowane są tylko rzeczywiste dane. Konfiguracja takiej logicznej replikacji wymaga stworzenia dodatkowych struktur w Postgresie, takich jak publikacja na serwerze primary, tym serwerze źródłowym, która określa, które obiekty powinny być replikowane, w jaki sposób to ta replikacja może replikować całe obiekty, całe schematy, a może replikować tylko niektóre kolumny albo tylko niektóre wiersze z wybranych tabel. To wszystko właśnie określamy w publikacji, to co będzie replikowane, a na serwerze replice tworzymy subskrypcję, która będzie z tej publikacji pobierała wszystkie zmiany i odtwarzała na tym serwerze replice. Największą wadą takiego rozwiązania jest brak wsparcia dla replikacji zmian w strukturach obiektów, czyli tych DDL-ów. Jeżeli chcemy dodać jakąś kolumnę na serwerze primary i chcemy też tą kolumnę replikować na tej logicznej replice, to idealnie powinniśmy zrobić to w taki sposób, że najpierw stworzymy tą kolumnę na tej logicznej replice, a dopiero później na tym serwerze primary. Jeżeli stworzymy na serwerze primary i zaczniemy tam dodawać jakieś wartości, to ta logiczna replikacja nam się zatrzyma, bo będzie próbowała na przykład dodać 15 wartości do tabeli, która ma tylko 14 kolumn. Nie będzie wiedział Postgres, co ma zrobić z tą nadmiarową wartością. Więc tutaj już dochodzi nam takie dodatkowe zarządzanie, że musimy sobie każdą zmianę najpierw wykonać na serwerze replice, a dopiero później na serwerze primary. A zaletą tego rozwiązania jest możliwość replikacji na przykład pomiędzy różnymi wersjami Postgresa, przykładowo z 13 do 15, co jest bardzo często wykorzystywane jako alternatywna metoda dla upgrade'ów w Postgresie. Zazwyczaj korzystając z PG Upgrade'a potrzebujemy jakiegoś długiego okna serwisowego, a dzięki temu, że możemy sobie właśnie wszystkie dane replikować na bieżąco z tej wersji 13 do 15, to tak naprawdę to okno serwisowe potrzebne do wykonania takiego upgrade'u sprowadza się do tego, że Zatrzymujemy na chwilę tą aplikację, zaczekamy, aż wszystkie zmiany się odtworzą z 13 na 15. Jak wszystkie zmiany się odtworzyły, zatrzymujemy 13, podłączamy aplikację do 15 i mamy upgrade gotowy. Kolejnym plusem tego rozwiązania jest to, że replika może być też otwarta do zapisu, dzięki czemu możemy z niej skorzystać na przykład, jeżeli mamy jakiś data science, zespół, który zajmuje się analizą danych, mogą sobie tworzyć tam swoje tabele, swoje zestawienia, swoje widoki materializowane, swoje indeksy, które na przykład na produkcji są kompletnie nieużyteczne, ale dla nich do przygotowania tych zestawień będą bardzo pomocne, więc mogą sobie usunąć te indeksy, których nie potrzebują, dodać takie, które im się przydadzą, tworzyć sobie nowe tabele właśnie z takimi jakimiś zestawieniami, raportami, dodać sobie swoje indeksy. Na jednej takiej logicznej replice mogą odbierać na przykład dane z kilku różnych systemów, czyli pozbierają sobie dane z czterech różnych klastrów Postgresa na jednym serwerze i na jednym serwerze mogą sobie te wszystkie dane potem poanalizować, poprzygotowywać raporty i tak dalej. A od wersji 16 dzięki logicznej replikacji możemy też skonfigurować takie pierwsze proste środowisko multimaster, gdzie mamy kilka klastrów Postgresa i wszystkie przyjmują zapisy i rozsyłają te wszystkie zmiany na pozostałe serwery. Z tym, że to jest taka na razie bardzo podstawowa funkcjonalność, jeszcze tam bez żadnej kontroli wersji, bez żadnych kontroli duplikatów. O to wszystko musimy sobie zadbać sami, ale już jakieś takie pierwsze właśnie kroki w tym kierunku też Postgres robi.